No to zadawajcie pytania.
Dobra, ja się jeszcze przywitam. Cześć, mam na imię Bartek. Mm, Siedzę za kamerą i robimy z Baśką bloga razem. Na wstępie kilka słów a propos odsłon na internecie. Mamy siedemdziesiąt milionów odsłon w tym momencie na, tylko i wyłącznie na dwóch kanałach YouTube. Nie jestem już w stanie zliczyć, zliczyć ile jest tych kanałów z, z nazwiskiem Baśki. No i mamy jeszcze Facebooka. Na Facebooku jest trzysta tysięcy, trzysta dwa tysiące fanów w tej chwili na naszym fan, fanpage'u. Jak to się wszystko zaczęło? E, Wszystko się zaczęło od takiego serialu Klatka B w dwa tysiące ósmym roku, e, kiedy postanowiłem zrealizować serial z, e, udając, że mieszkam w bloku i udając, że realizuję serial z moimi sąsiadami. Baśka była jedną z takich sąsiadek, ponieważ była najbardziej barwną postacią, więc zrobiliśmy z nią bloga w dwa tysiące dziewiątym roku, no i do tej pory ten blog się ciągnie. Więc te materiały, które są na YouTubie, są przemieszane. Część jest z Klatki B, czyli z serialu, a część jest już typowo blogowo-serialowa Baśka. E, może pokażemy wam pierwsze odcinki bloga, jak to, jak to wszystko się tam zaczęło.
Pani ten klucz, żeby nie, zapom- nie zapomniała Pani o nas, żeby do nas Pani przyjechała. Obiecała Pani, że przyjedzie do nas Pani na dożynki wiejskie, które mamy w sierpniu. Czas pokaże, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dotrzyma Pani słowa.
No oczywiście, że przyjadę, bo jeszcze w życiu nie byłam na dożynkach. Przyjedziemy, przyjedziemy w maju, w straży pójdziemy. No. Jakieś pytania, sołtys? Do pani Basi, do Basi?
Pani Barbaro, co się podobało? Pani Barbaro, co się podobało Pani w naszej wiosce? W Porębie?
Nic, nic.
To zadam inne pytanie. Pani Barbaro, co się Pani nie podobało w naszej wiosce?
Drogi nie ma.
Ale której nie ma drogi?
Tą, co jedziesz do domu, głuptasie. Udaje, nie?
My wierzymy, Pani Barbaro, że jak Pani przyjedzie do nas na nasze dożynki, już będziemy mieli nie tylko drogę, ale i dwupasmówkę.